Not how it turned out.
Minęły trzy dni od rozpoczęcia apokalipsy.
This president welcomed the Black Sunday.
Mimo że w okolicy wszyscy zginęli, nadal jest prąd, a w telewizji i radiu można usłyszeć wiadomości.
Uh, in a recent issue of the New Yorker, you say, quote, I'm sixty years old, I'm damn near die, and I'm worried about how many lives I can save before I do die.
Dowiedzieć się można w nich, że obszar, w którym występuje zaraza, został całkowicie odizolowany od reszty kraju. A żeby przypilnować, żeby zaraza nie roznosiła się na resztę Stanów, zostało zmobilizowane wojsko.
The almost whimsical and humorous, that is, this is what I love to do. It is what I think I should do.
Rząd więcej szczegółów nie podaje.
That is, I have had a second annual Global Initiative Forum in New York.
Pomiędzy wiadomościami, tak jakby nigdy nic, nadawane są programy o golfie czy śmieszne reklamy.
More than seven billion dollars is spent to tackle some of the worst problems in developing countries, such as poverty, disease, and climate change.
osiemnasta czterdzieści, jedenasty lipiec. Byłem tak zmęczony, że praktycznie przespałem cały dzień. Właściciel tego baraku zostawił w lodówce świeże owoce i warzywa. Nie wiem, jak szybko będę miał dostęp do aż tak świeżego jedzenia, więc najadłem się aż do syta. Mój wycieńczony organizm na pewno potrzebował tych witamin. Przed opuszczeniem tego miejsca postanowiłem przeszukać jeszcze kilka szafek. Napiłem się wody, wyciągnąłem jeszcze kilka przydatnych rzeczy i wyszedłem na dwór. Na ulicy zobaczyłem zombiaka. Na szczęście był sam, więc szybko poszło. To, co znalazłem, powrzucałem do mojego wana, żeby zrobić miejsce w ekwipunku. Podjąłem dojrzałą decyzję i założyłem sobie kask na głowę. O wiele bardziej będzie mnie chronił przed obrażeniami niż jakiś tam kapelusz. Poszedłem przeszukać wszystkie ciała zombiaków, które udało mi się pokonać dzień wcześniej. Ale nic ciekawego nie znalazłem. Pamiętałem o białym wanie, którego mijałem wczoraj. W środku miał tylko chusteczki nasączone alkoholem do dezynfekcji ran. A w bagażniku była opona i klucz do kół. Opony w moim wanie były w złym stanie, więc się ucieszyłem. Zanim odjechałem, wszedłem jeszcze do baraku. Uzupełniłem zapasy wody, napiłem się i jak ściągałem brudny bandaż, okazało się, że moja rana jest w stu procentach zagojona. Podjechałem jeszcze do tego białego wana, żeby sprawdzić, czy przypadkiem nie ma jakiegoś paliwa. Okazało się, że bak był całkowicie pusty. Ruszyłem na południe. Martwiłem się o to, że niedługo zabraknie mi paliwa w wanie. Jadąc tak, mijałem zombiaki. Praktycznie wchodziły mi pod koła. Gdzieniegdzie z lasu wychodziły jakieś hordy. Tak jak wskazywała na to ogromna ilość zakażonych, dojechałem do jakiejś miejscowości. Przywitały mnie domki jednorodzinne i pięknie przystrzyżone trawniki. Po krótkiej chwili, tak jak się spodziewałem, zabrakło mi paliwa. Szybko wybiegłem z samochodu. Policzyłem, ile jest zombiaków przede mną i stwierdziłem, że mogę walczyć. Coraz lepiej wychodziło mi machanie łomem. Po kilkunastu sekundach stwierdziłem, że muszę uciekać. Zombiaki zaczęły przybywać z miasta, z lasu oraz wychodzić przez okna. Przeskoczyłem przez bardzo wysokie ogrodzenie. Nie ma opcji, że jakiś zombiak sobie przez to przejdzie. Wykończyłem zombiaki, które były po drugiej stronie. Takie emocje, że serce mi waliło jak szalone, a ciuchy miałem mokre od potu.
Rozejrzałem się dookoła i okazało się, że jeszcze czwórka zombiaków przyszła mnie powitać w nowym mieście. Wszystkim elegancko rozwaliłem głowy. Obejrzałem się za siebie i widok zwalił mnie z nóg. Ogromna horda praktycznie odprowadziła mnie pod samą siatkę. Teraz już wiem, jak będę sobie radził, gdy jakaś horda wejdzie mi w drogę. Podbiegnę do jakiejś wysokiej siatki, przejdę przez nią, a horda tam zostanie. Tak sobie myślałem, skończyłem papierosa i zaznaczyłem na mapie, gdzie zostawiłem swojego wana. Skradając się gdzieś w ciemnościach, zobaczyłem kolejną hordę. Tym razem byłem cicho, więc na głowę ściągnąłem sobie tylko jednego zombiaka. Ostrożnie otworzyłem drzwi do jakiegoś magazynu. Zerknąłem kilka razy, czy dźwięk otwieranych drzwi nie ściągnął tutaj hordy. Z magazynu zabrałem tylko młotek. Nadszedł dzień czwarty. Zapowiadała się pracowita noc. Po wyjściu z magazynu rozglądałem się po okolicy z myślą o tym, gdzie mogę udać się w następnej kolejności. Przeszedłem przez jakiś wysoki płot. Cichutko podszedłem do jakiegoś zombiaka i go załatwiłem od tyłu. Nie zauważyłem hordy, która była obok. Minęła chwila i już praktycznie wszystkie zombiaki z parkingu chciały mnie pożreć. Na szczęście zombiaki nie są tak szybkie jak ja. Uderzałem delikwenta w głowę, odchodziłem pięć kroków do tyłu i tak w kółko. Niestety palenie papierosów wpływa źle na moją kondycję. Odczuwam to przy każdym biegu lub walce. Powoli zaczynałem mieć problem z oddychaniem. Na szczęście udało mi się wykończyć wszystkie zombiaki z parkingu. Jeden z nich miał tajemniczą mapę z oznaczeniem. W miasteczku Riverside jest jakaś wypożyczalnia kaset, gdzie można znaleźć dużo alkoholu. Ubrałem jakieś modne okulary przeciwsłoneczne, które upuścił zombiak. I skonsumowałem puszkę żarcia, żeby zaspokoić swój głód. Drzwi od budynku były zamknięte. Musiałem użyć łoma, żeby je otworzyć. Po wejściu przywitała mnie ciemność. Zorientowałem się, że ten budynek to budynek szkoły. Wyszedłem ze stołówki i napiłem się wody z kranika. Bardzo się wystraszyłem, bo przed drzwiami była wielka horda. Musiałem być bardzo, bardzo cicho. Zacząłem powoli sprawdzać pomieszczenia. W jednym z pomieszczeń paliło się światło, więc postanowiłem zostać tam trochę dłużej. Znalazłem tam fajne książki i czasopisma. Musiałem odpocząć, więc przeczytałem sobie kilka tych czasopism. Zamknąłem drzwi, bo chciałem nauczyć się jeszcze obsługi agregatu i naprawy pojazdów sportowych. Nie spodziewałem się, że wrócę do szkolnej ławki i tak pilnie będę się uczył. Zmęczony lekturą postanowiłem się zdrzemnąć. Spałem aż do godziny dwunastej. Od spania na tym niewygodnym szkolnym krześle rozbolała mnie szyja. Na śniadanie zjadłem sobie puszkę brzoskwiń. W jednej z szafek znalazłem fajne radio. Nadawane są komunikaty radiowe w sprawie tej epidemii. Może czegoś ciekawego się dowiem. Napełniłem zapasy wody i ruszyłem zwiedzać dalej. Przed drzwiami na szczęście już nie było tej hordy.
Otworzyłem drzwi od kuchni, a tam wyskoczyło na mnie dwóch nieumarłych. Szybko ich się pozbyłem i zacząłem przeszukiwać to piękne miejsce zwane kuchnią. Szukałem produktów z długą datą ważności. W szafie znalazłem jakiś pyszny sos pieczeniowy. Wypiłem praktycznie cały zapas tego sosu. Z szafki zabrałem jeszcze ziemniaki, pyry i kartofle i sadzeniaki. W następnym pomieszczeniu znalazłem piłę. Przyda mi się do obcięcia jakiegoś drewna albo ręki. Zabrałem oczywiście papierosy i zapalniczkę. I w jakiejś torbie papierowej znalazłem pysznie wyglądającą bułkę z cynamonem. Na odchodne zabrałem jeszcze cebulę z lodówki. W końcu jestem patriotą. Jestem dumny z pochodzenia. Zwiedzając sobie korytarze, zauważyłem zombiaka, który dobija się do środka. Zabiłem go, żeby jego stukanie nie ściągnęło reszty. W sekretariacie szafki były puste. I gdy miałem eksplorować kolejne pomieszczenie, zobaczyłem hordę, która dobija się do okna. Usłyszałem tylko dźwięk pękającego szkła i uciekłem stamtąd. Nie wiem czemu, ale musiałem to zrobić. Zapaliłem papierosa na szkolnej stołówce. To było dziwne uczucie. Miałem wrażenie, że wyleci mi jakaś facetka i wlepi mi uwagę. Na parkingu stał czerwony mały samochód. Myślałem, że to będzie łatwy łup. Ale niestety okazało się, że obok była horda, która sprawnie mnie przepędziła. Przeskoczyłem przez siatkę i tak naprawdę wrąbałem się z deszczu pod rynnę. Od razu moim oczom ukazała się wielka horda, która podążała w moim kierunku. Po krótkiej chwili zombiaki pojawiły się wszędzie wokół mnie. Musiałem coś wykombinować, żeby zgubić tę hordę. Postanowiłem zrobić tak, jak zrobiłem dnia poprzedniego. Zacząłem powoli ciągnąć tą hordę w stronę siatki. Przeskoczyłem przez nią i jeszcze na odchodne spojrzałem na ich piękne twarze. Było bardzo, bardzo gorąco. Musiałem ściągnąć tą kurtkę. Ledwo co ściągnąłem kurtkę i już ktoś mnie przywitał po drugiej stronie. Spakowałem narzutę do plecaka i ruszyłem dalej. Postanowiłem pójść na ten parking obok szkoły, bo myślałem, że ta cała horda poszła sobie w lewo. Myliłem się i już za kilka chwil zostałem otoczony przez chmarę nieumarłych. Ściągnąłem jak najwięcej zombiaków siada do siatki i przeskoczyłem przez nią. Okrążyłem szkołę naokoło. Jak widziałem jakiegoś pojedynczego zombiaka, to go zabijałem. Nie chciałem robić za sobą ogona. Ale czasem, gdy myślałem, że jest tylko jeden albo dwa zombiaki, odgłosy walki przyciągały całą hordę. To miasto było jakieś porąbane. Na ulicy, na przedmieściach, przed domkami, w domach, wszędzie roiło się od zombiaków. Znowu stary numer. Zapędziłem zombiaki pod siatkę i przeskoczyłem przez nią. Ale tym razem po drugiej stronie było tak samo źle. Z lewej i prawej była horda. Kilka kroków dalej i z lasu wyszła kolejna. To było tak naprawdę piekło na ziemi.
Musiałem kombinować jakkolwiek się dało. Wchodziłem tylnymi drzwiami i wychodziłem drzwiami przednimi. Próbowałem też zabijać małe grupki zombiaków, żeby tak jak mówiłem, nie tworzyć za sobą ogona. Poszczęściło mi się, była tylko trójka. Usiadłem sobie na polanie. Wokół mnie nie było żadnego zombiaka. W spokoju zjadłem sobie ciasto. Musiałem odpocząć przez chwilę, ponieważ moje płuca już wysiadały. W oddali na parkingu były sobie tylko dwa zombiaki. Wyglądało na to, że to już koniec tych wielkich hord. Wszedłem sobie do jakiegoś małego pomieszczenia z dużą ilością narzędzi i sprzętu. Niestety nie miałem na to wszystko miejsca w plecaku. Załatwiłem tą parę na parkingu. I przypałętał się trzeci. Temu też rozwaliłem łeb. Na dany moment miałem zabitych osiemdziesiąt zombiaków. Zbliżał się wieczór, a ja robiłem się bardzo senny. Wszedłem do mieszkania od strony kuchni i zacząłem jeść to, co znalazłem w szafkach. Do plecaka spakowałem puszki z jedzeniem, które miało najwięcej kalorii. Postanowiłem, że będę spał w tym domu, więc trzeba było zadbać, żeby było tu bezpiecznie. Na górze spotkałem jednego zombiaka. Doświadczony w boju, bez problemu go załatwiłem. Reszta pomieszczeń była pusta. Musiałem teraz oczyścić domy obok oraz ulicę. Od razu wyłączyłem telewizor i rozpocząłem eksterminację wszystkich bestii, które znajdowały się w pomieszczeniu. Do końca wieczora przeszukiwałem szafki i zabierałem najpotrzebniejsze rzeczy. Przy okazji zabijałem też bestie, które znajdowały się w pomieszczeniach. Lokator był bardzo uzbrojony. Znalazłem pistolet z amunicją oraz futerał ze strzelbą. Na dodatek znalazłem fajne książki, które na pewno mi się przydadzą w przetrwaniu. Wróciłem do domku, w którym będę spał. Poszedłem na górę. Zasłoniłem zasłony. W końcu przebrałem ten brudny t-shirt. Był poniszczony i cały we krwi. A w szafie znalazłem coś, przez co opadła mi szczęka. Karabin oraz strzelbę. I do tego full amunicji. Żeby tego było mało, w schowku znalazłem kolejny karabin. Musiał tu mieszkać jakiś pasjonat broni. W małym pokoiku znalazłem jeszcze rewolwer z amunicją. Z takim arsenałem to ja się nie boję niczego. Rozłożyłem wszystkie moje skarby na podłodze. Postanowiłem wszystko jakoś poukładać. Wyciągnąłem amunicję z pudełek i włożyłem ją do magazynka. Wziąłem karabin w ręce i włożyłem magazynek. W tamtej chwili czułem się jak młody boss. Założyłem karabin na plecy i wziąłem łom w ręce. Przed snem postanowiłem wszystko dokładnie wyprać. Z uśmiechem wyciągnąłem bułkę z cynamonem i ją zjadłem. Jak zjadłem bułkę, to zapaliłem sobie papierosa i rozmyślałem o tym, że ten dzień był naprawdę owocny. Martwiłem się trochę o tego vana. Wiedziałem, że muszę jutro się tam udać i wyciągnąć z niego jakieś najlepsze rzeczy.
Do zobaczenia w następnym odcinku. Dzięki za wszystkie subskrypcje, lajki i komentarze. Ja się z wami żegnam. Cześć.